Stara zakonnica w poszarzałym habicie wracała wieczorem do klasztoru, kiedy z cienia wyłonił się mężczyzna, który siłą zaciągnął ją w krzaki i wykorzystał. Po wszystkim facet pyta.
No, siostrzyczko, co teraz powiesz matce przełożonej?
Na to zakonnica stanowczo deklaruje.
Muszę wyznać prawdę. Powiem, że wracałam do klasztoru, kiedy zza krzaków wyskoczył mężczyzna i zgwałcił mnie dwa razy. No chyba, że jesteś zmęczony.
Przychodzi chłop do weterynarza.
Panie doktorze, świnie nie chcą żreć.
Cóż, musi je pan wziąć do lasu i przelecieć. To zaostrzy im apetyt.
Chłop postąpił zgodnie z zaleceniami lekarza, zapakował świnie do żuka, wywiózł do lasu i zajął się każdą po kolei. Nie pomogło, więc wybiera się ponownie do weterynarza.
Panie doktorze, świnie dalej nie chcą żreć.
To musi je pan zabrać w nocy.
Kiedy słońce zaszło, zapakował świnie do żuka, wywiózł do lasu i przeleciał ponownie. Wrócił zmęczony nad ranem i położył się do łóżka. Po godzinie budzi go krzyk żony.
Stary, wstawaj, no budź się.
Co się stało?
Świnie.
Ale co świnie? Żrą wreszcie?
Nie, siedzą w żuku i trąbią.
Pewnego dnia matka przechodziła korytarzem, gdy usłyszała buczenie dochodzące z pokoju. Otworzyła drzwi i zobaczyła córkę leżącą na łóżku z wibratorem.
Co ty wyprawiasz?
Córka zakryła się i odpowiedziała.
Mamo, mam czterdzieści lat, wciąż mieszkam z rodzicami, a ta zabawka to jedyny mąż, na jakiego mam szansę.
Kilka dni później ojciec był w kuchni, gdy usłyszał buczenie dochodzące z piwnicy. Zszedł na dół i ujrzał córkę na pralce z elektrycznym gadżetem.
Co ty wyprawiasz?
Córka zeskoczyła na podłogę.
Tato, mam czterdzieści lat, wciąż mieszkam z rodzicami, a ta zabawka to jedyny mąż, na jakiego mam szansę.
Kilka dni później matka znów usłyszała buczenie, tym razem z salonu. Kiedy weszła do pokoju, zobaczyła męża oglądającego telewizję, a obok niego leżał włączony wibrator.
Co ty wyprawiasz?
Jak to co? Oglądam mecz z zięciem.
Myśliwy wybrał się ze strzelbą na polowanie. Udaje mu się wytropić niedźwiedzia. Oddaje strzał, ale nie trafia. Rozgląda się, ale nigdzie go nie widać. Nagle coś puka go w ramię. Mężczyzna odwraca się i widzi przed sobą ogromnego niedźwiedzia, który mówi:
Próbowałeś mnie zabić, ale dam ci wybór. Albo zjem cię na miejscu, albo zdejmujesz spodnie i dajesz mi się przelecieć.
Myśliwy wybiera życie. Zawstydzony i wściekły wraca do miasta, kupuje potężny karabin snajperski i ponownie rusza na polowanie. Z daleka dostrzega niedźwiedzia, przymierza, strzela i znowu pudłuje. Niedźwiedź znika w gęstych zaroślach tylko po to, żeby chwilę później pojawić się za plecami myśliwego.
O, znowu ty. Wiesz, co masz do wyboru.
Po kolejnym upokorzeniu myśliwy wraca jeszcze lepiej przygotowany, tym razem z granatnikiem. Znajduje niedźwiedzia, celuje i wystrzeliwuje całą serię pocisków. Odrzut powala go na ziemię, a dym zasnuwa wszystko dookoła. Gdy opada, przed myśliwym znowu stoi niedźwiedź, który patrzy na niego z lekkim uśmiechem, pocierając podbródek.
Hmm, coś mi się zdaje, że ty tu wcale nie przychodzisz na polowanie.
Wieczorem na zacisznym parkingu para zabawia się na tylnej kanapie samochodu. Nagle w okno zapukał policjant. Koleżka opuścił zaparowaną szybę.
Tak, panie władzo?
Obywatelu, co tu się wyprawia?
No, dymam moją panienkę.
Dobra, to ja następny.
Hmm, mi pasuje. Ale muszę przyznać, że jeszcze nigdy nie dymałem policjanta.